Dzień dobry. Serdeczne pozdrowienia przesyłam wszystkim z Belgii. Nazywam się Lidia Zabrocka. Jestem dyrektorem Polskiej Szkoły w belgijskim Soignies i dodatkowo nauczycielem języka polskiego w Polskiej Szkole imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Leuven. Szanowna redakcjo Polskiej Szkoły w Nowym Jorku, drogie panie, szanowni panowie. Mam ogromny zaszczyt dołączyć do grona osób, które mogą osobiście złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia i najszczersze gratulacje z okazji pięknego, okrągłego jubileuszu. 10 lat wspaniałej, twórczej pracy ze szkołami i dla szkół. Ogromny entuzjazm i zaangażowanie w edukację polonijnej młodzieży. Wzorowa merytoryka i profesjonalizm. Tak najprościej mogłabym określić Waszą działalność na przełomie ostatnich 10 lat. Podziwiam redakcję za rzetelność i konsekwentne dążenie do wyznaczonych na początku celów. Dla mnie osobiście byliście ogromną inspiracją i wsparciem przy planowaniu kolejnych zadań i projektów. Mam również niewątpliwą przyjemność współpracować z Wami od początku wprowadzania Polonijnego Dnia Dwujęzyczności do szkół europejskich. Doświadczenie pracy z Wami niesamowicie wzbogaciło mój warsztat nauczycielski i mnie samą. Jeszcze raz serdecznie gratuluję pięknego jubileuszu i życzę ogromnych sukcesów na kolejne dziesięciolecia.